Słuchaj, Altar. Znaleźliśmy czarną wieżę, ale myślę, że powinniśmy najpierw zobaczyć, co jest na cmentarzu. Może znajdziemy jakieś przydatne przedmioty.
Dobra, prowadź. Niektóre groby są rozkopane. Nie wpadnij do nich. Widzę też otwarte trumny.
Dobra. Popatrz skrzynia, sprawdźmy, co w niej jest.
Tutaj jest fluoryt i halit. Wezmę te minerały.
Wychodźmy z tego cmentarza. Ciarki mnie przechodzą. No to idziemy po nekromantę.
Chodźmy.
To mi wygląda na jakieś kraty.
A to mi wygląda na kapliczkę. Popatrz, jaki dziwny kamień się tam błyszczy.
Dobra, chodźmy na górę. Stój, nekromanto! To jest już twój koniec.
Koniec? Jaki niby koniec? Co niby możecie mi zrobić?
Jak to? Nie jesteśmy w stanie ci nic zrobić. Zabiliśmy już jednego nekromantę w normalny sposób, mieczem.
<laughs> Mam specjalną miksturę, dzięki której te wasze mieczyki nic mi nie zrobią. A przy okazji przetestuję na was moje nowe mikstury otępiające.
Musimy szybko go pokonać. Czuję, że tracę siły.
Wiem! Mamy te dziwne kostury. Wyryte na nich zostało, że to są kostury poszczególnych żywiołów. Jeżeli go nim zaatakujemy, to może mu coś zrobimy.
Musimy użyć tych kosturów. Zabijmy go. Czym on nas rzucał? Słabo się czuję.
Ja też. Może odpocznijmy chwilę.
On nas obserwował chyba, odkąd wyszliśmy z kopalni.
Możliwe, ale teraz nie czas się tym przejmować. Za nami są skrzynie. Sprawdźmy, co w nich jest.
Tutaj jest kolejny kostur. Tym razem jest to kostur ognia. Jest tutaj też cynober i halit. Tutaj jest także jakaś książka opisująca jakieś skrzynie. Może te, które stoją za nami. Przeczytam ją.
Magiczne skrzynie pozwalają ci przechowywać przedmioty i wyjmować je, kiedy tylko chcesz. Mogą one też teleportować przedmioty w wybrane miejsce, tam, gdzie znajduje się druga skrzynia.
Więc dzięki tym skrzyniom możemy szybko transportować nasze przedmioty pomiędzy sobą.
No to wygląda. Jednak nie wiemy, gdzie są inne skrzynie, a raczej tych nie weźmiemy, są za ciężkie.
Dobrze, więc zapamiętajmy, że te skrzynie są tutaj, a teraz zejdźmy na dół.
Dobra, chodźmy dalej w poszukiwaniu czarnych wież.
Z tyłu tego cmentarza widziałem wyjście. Możemy tamtędy iść.
Dobra, chodźmy.
Popatrz, kolejne bagna. Zawsze w okolicy tych czarnych wież są bagna.
Nie zwracaj na nie uwagi, chodźmy dalej.
Aaron, popatrz, tutaj są jakieś schody.
Widzę, zobaczmy, co tam jest.
Tutaj jest jakieś zejście do jaskini.
Znów musimy chodzić po tych jaskiniach.
Nie marudź, chodź.
Ta jaskinia jest oświetlona. Być może ktoś tutaj niedawno był.
Być może. Chodźmy dalej.
Uważaj, tu jest dość stromo, nie spadnij.
Dobra, popatrz, skrzynia, sprawdzimy, co w niej jest. Tu jest hematyt i kolejny kostur, tym razem ziemi.
Weź ten kostur i hematyt, chodźmy dalej. Uważaj! Tutaj zarwał się strop. Trzeba skakać, skoczę pierwszy.
Dobra.
Udało mi się, teraz ty.
Uff, chodźmy dalej.
Tutaj jest wyjście na powierzchnię. Sprawdźmy, dokąd doszliśmy. O, witaj.
Witajcie, podróżni. Właśnie się modliłem do bogów o pomoc.
O pomoc? A jaki masz problem?
Żyłem sobie spokojnie na pustyni. Do niedawna było dość normalnie. Dzień jak co dzień, ale kilka dni temu nie wiadomo skąd pojawiła się obok mojego domu dziwna, wielka, czarna wieża. Już pierwszego dnia zaczęły dziać się tam dziwne rzeczy. Jak na przykład wczoraj słyszałem dziwne krzyki z okolic tej wieży. Gdzieniegdzie można też znaleźć zakrwawione trupie głowy, co wcześniej było rzadkością na pustyni.
Czy widziałeś kogoś w tej wieży?
Tak, widziałem postać w czarno-zielonej szacie.
To na pewno nekromanta. Pewny byłem, już gdy usłyszałem o tej wieży.
Masz rację, altarze. Pomożemy ci, dobry człowieku. Zaprowadź nas do tej wieży.
Naprawdę? Pomożecie mi? Niech bogowie wezmą was w swoją opiekę. Chodźcie za mną. Niedobrze. Oj, bardzo niedobrze.
Co się dzieje?
Burza piaskowa. Nie spodziewałem się jej teraz.
Może wywołają nekromanta?
Kto wie, faktycznie od niedawna dzieją się dziwne rzeczy. Na Marduka! Jesteśmy na cmentarzu.
I co z tego? Ja i mój brat byliśmy już na paru opuszczonych cmentarzach i...
O cholera, co to jest?
To ghale, wiecznie głodne, żywe trupy.
No pięknie, skończymy jako kolacja jakichś wysuszonych trupów.
Dobra, zabiliśmy ich, o ile można zabić trupa.
Zaraz, gdzie jest pustelnik?
Zapadł się pod ziemię, czy co?